Witajcie, z tej strony crix i dzisiaj mam wam do pokazania dwie bardzo ładne figurki. Jest to Takayama Maria i Hasegawa Kobato. Figurki już jakiś czas temu kupiłem w sklepie internetowym Yatta. Zaczniemy może od Marii. W zestawie w pudełku znajdziemy podstawkę pod figurkę, wzór jest na szachownicę, a sama figurka wygląda następująco. Jak widzicie, jest bardzo ciekawie ubrana. Posiada takie lekko fioletowe rajstopy. Do tego niebieski, jasno-niebieski strój kąpielowy wraz z kocim ogonkiem, do którego jest przywiązana taka wstążka. Do tego buty na wysokich obcasach. Ma ona takie, nawet nie wiem dokładnie jaki to kolor, kobieta by to lepiej określiła, ale taki, można powiedzieć, coś prawie, że pod siwy kolor włosów, ale z taką domieszką fioletu lekką. Poza tym kocie uszka, niebieskie oczy. Jak widzicie, jest bardzo radosna, uśmiechnięta i prezentuje się naprawdę świetnie. Szczerze wam powiem, że jak ją zamawiałem, to się nie zastanawiałem ani chwili, bo od razu mnie ta figurka urzekła. Co więcej mogę powiedzieć, wykonana jest rewelacyjnie, nie widać tutaj żadnych łączeń, więc została naprawdę dopieszczona bardzo dobrze. Producentem jest firma Max Factory. Marię na razie zostawiamy i przejdziemy teraz do Kobato. Jeśli chodzi o Kobato, tutaj mamy trochę więcej elementów. Zaczniemy znowu od podstawki. Podstawka ma taki brązowawy kolor. Poza tym jest wyściełana takim, nazwijmy to, futerkiem. Jest to bardzo przyjemne w dotyku i prezentuje się bardzo fajnie. Na szczęście nie ściąga jakoś specjalnie kurzu. Do tego w zestawie znajdziemy takiego króliczka pluszaka. To jest plastik, ale jest to pluszak. Fajnie wygląda, ale Kobato wygląda tak. Posiada brązowe rajstopy, do tego ciemnobrązowy strój kąpielowy, również koci ogonek ze wstążeczką, kocie uszka, włosy są spięte w dwa kucyki.
Posiada jedno czerwone, jedno niebieskie oko. Jak widzicie, też jest tutaj akurat ona jest bardziej trochę zdziwiona. Jakieś ozdobniki na ręce. Również wykonana bardzo dokładnie, nie widać żadnych złączeń. Blond, takie nawet prześwitujący, można powiedzieć, blond włosy. Raczej prześwitujący jest plastik użyty. Te cieńsze pasemka są akurat z miękkiego plastiku, więc się też tak łatwo nie odłamią. I figurka również prezentuje się świetnie. O, jeszcze tutaj mamy muszkę na szyi. I na dobrą sprawę Maria też posiada niebieską. Akurat jak kupimy sobie obie figurki, to jak mamy tą podstawkę, Marię ustawiamy tak, żeby się wspierała na tym pluszaku i stawiamy koło, raczej Marię ustawiamy obok Kobato. I jak widzicie, mamy dwie śliczne figurki koło siebie. Jak już mówiłem, figurki kupiłem na yatta.pl i przy zakupie nie zastanawiałem się ani chwili, bo naprawdę bardzo mi się podobało wykonanie i figurki prezentują się rewelacyjnie. Jeśli lubicie figurki z anime, no to na pewno warto się tymi zainteresować. Wykonanie jest rewelacyjne. Nie ma nie wiadomo ile szczegółów, ale te, które widzicie, są wykonane, dopieszczone naprawdę rewelacyjnie. Od siebie polecam i na dobrą sprawę to tyle. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, a my widzimy się już następnym razem. Dzięki i cześć!